Hej, cześć, witam serdecznie wszystkich. Po kilkumiesięcznej przerwie, gdzie nie było ode mnie żadnych propozycji. Teraz nadrabiam zaległości i w ciągu najbliższych kilku tygodni powinno się kilka fajnych aut u mnie pojawić do, do kupienia. Także obserwujcie kanał. Tu pierwsza propozycja dzisiaj, Mazda sześć. Wiecie, że lubię sprowadzać te samochody. Nie zawiodłem się na nich nigdy, więc tutaj taki, taka Mazda sześć dzisiaj w mojej ofercie. Kolor srebrno-wrzosowy, silnik dwa i pół benzyna, czyli jest czym pojechać. Wyposażenie bardzo dobre, zaraz Wam o tym opowiem. Rocznik dwa tysiące ósmy, no i auto jest już zarejestrowane w Polsce, także nie będzie tu problemu, żeby przejechać. Jeżeli ktoś przyjedzie, będzie chciał zakupić ten samochód, to nie będzie problemu, żeby jechać tam do siebie, do swojej miejscowości. No później tylko będzie musiał go przerejestrować. Auto ubezpieczone oczywiście i zarejestrowane. Oczywiście jest to samochód sprowadzony z Niemiec, dopiero co sprowadzony niedawno. Teraz dopiero został zarejestrowany. Nie jeździł, przepraszam, nie jeździł wcześniej w Polsce. I oczywiście zakupiony przeze mnie od rodowitego Niemca, który był drugim właścicielem, ale, ale pierwszym właścicielem był jego ojciec. Ten Niemiec, od którego ja kupowałem, był po pięćdziesiątce. Jego ojciec jeździł najpierw około ośmiu miesięcy tym samochodem, potem przekazał to auto synowi. Także dwóch właścicieli w briefie, no ale tak naprawdę auto w jednej rodzinie i to jest na pewno atut tego samochodu. Samochód przyprowadzony bezpośrednio na... No, przyjechał o własnych siłach, krótko mówiąc. Dlaczego to jest ważne? Z dwóch powodów. Po pierwsze, wiecie, że taki samochód, który przyjechał o własnych siłach, nie był uszkodzony ani mechanicznie, ani blacharsko. A po drugie, no jednak według mnie taki, taki test samochodu, taka droga z Niemiec do Polski, w tym, w tym przypadku z Wiesbaden do Łodzi, bo to było w okolicach Wiesbaden, no to jest około tysiąca kilometrów. To jest świetny test samochodu. Zawsze to podkreślam i, i powiem szczerze, że żadna jazda próbna, nawet piętnaście czy dwadzieścia minut w Niemczech i żadne później oględziny, przegląd weryfikacyjny w warsztacie i tak dalej nie powiedzą tyle, co taka droga do Polski. Ja się o tym wielokrotnie przekonałem i póki będę mógł, będę starał się tymi samochodami właśnie tak jeździć i je w ten sposób testować. <clears throat> Jeśli chodzi o y, y, mankamenty, bo zacznijmy, zacznijmy od mankamentów tego samochodu. Y, są to mankamenty tylko i wyłącznie wizualne. Tu jest, y, tu jest niestety, było widocznie drzwi. Przy otwarciu gdzieś w coś puknął i niestety tu Niemiec zaprawił. Ja musiałem to trochę zamalować, wyglądało brzydko, ale teraz wygląda niewiele lepiej. No może trochę lepiej, ale widzicie, kolor, jaki mi dobrali w sklepie, nie jest idealny. Także ewentualnie, jeżeli komuś będzie to przeszkadzać, tutaj musi do odcięcia pomalować te drzwi, zrobić po prostu wkuszkę i tyle. Ja tego nie malowałem, później Wam powiem dlaczego. Tu mamy jeszcze drobny taki też takie przetarcie. Tutaj mi się wydaje, że jeszcze to spróbuję zaprawić, bo tu zapomniałem o tym, szczerze mówiąc. Także będzie to trochę lepiej wyglądało. Na dole mamy troszeczkę też takie zarysowanie, ale tego wcale prawie nie widać, bo jest bardzo nisko. No i co poza tym? No poza tym to Wam powiem szczerze, że nic. Troszkę delikatnie, kilka może odprysków od kamieni na masce, ale są one bardzo mało widoczne. Pozostała część karoserii praktycznie, no jak na auto dwunasto- czy trzynastoletnie, jest naprawdę zupełnie dziewicza, bym powiedział. Nie ma żadnych rysek, wniotek. Bardzo ładnie się prezentuje, także tylko tamte jakby miejsca, no może gdzieś tam jeszcze delikatnie na tylnym zderzaku, ale to jest, to są rzeczy, które tak naprawdę są mało widoczne. Tu na dachu, na wszystkich słupkach, na błotnikach wszystko jest bardzo ładnie, w bardzo ładnym stanie. No i tak, tak to wygląda. Jakie są atuty samochodu? No, auto w oryginalnym lakierze i dlatego też właśnie podjąłem decyzję, żeby tych drzwi nie lakierować, ponieważ wiem, że są, są ludzie, są klienci, którzy zwracają bardzo na to uwagę, żeby samochód był cały w oryginale. No jeżeli jest cały w oryginale, to, to ja tego malował nie będę. Natomiast, no, tak już mówię, de- decyzję pozostawiam nowemu właścicielowi, czy to polakierować. Ja tam bym polakierował, no bo w sumie lakierowanie nic nie ujmuje samochodowi. Nie jest to dla mnie najważniejsze, no ale wiem, że są tacy ludzie, dlatego ja to po prostu zostawiam. Auto jest całe w oryginale, jest bezwypadkowe, bezkolizyjne. Wszystkie szyby y, mamy również tutaj oryginalne, łącznie z przednią. Już Wam też pokażę, jak już tu pokazuję, może będzie widać, chociaż tu na tym przodzie słabo. O, jest. Także przednia szyba również oryginał. No i co teraz? O, jak już tu jesteśmy jeszcze przy zewnętrznych częściach auta, felgi osiemnastki Mazda. Z tyłu mamy taką sytuację, że opony niestety są słabe, więc trzeba je będzie wymienić. Z przodu założyłem dwie bardzo ładne zimówki. Tu mamy około sześć milimetrów bieżnik.
Także dwie z przodu macie w bardzo ładnym stanie zimóweczki z ładnym bieżnikiem Continentale i to chyba jest dwudziesty rok nawet opona, więc bardzo, bardzo fajna oponka założyłem. Felgi, tak jak widać, w dobrym stanie, może nie są idealne, ale, ale są w bardzo ładnym stanie. Natomiast z tyłu, jeżeli mi się uda do przyjazdu klienta jeszcze zdobyć dwie opony, to oczywiście kupię i założę. Natomiast na razie po prostu ich nie było. Nie dostałem, więc nie miałem co założyć, także te dwie z tyłu są na razie do wymiany, ale zobaczymy. No jeżeli mnie się uda dostać, to je jeszcze przełożę. Jeżeli mi się nie uda dostać, no to już wy będziecie musieli sobie dwie opony kupić. Teraz zajrzymy do środka. Jak wiadomo, jak, jak wiecie, dwa i pół benzyna to są raczej najlepsze wyposażenia i tutaj też takie mamy. Klapa otwierana, sama się zresztą dociąga, zobaczcie, o pyk. O, tak, sama się dociąga, ale otworzymy. Jest to w ogóle wersja hatchback, jak widzicie, także bardzo fajna, bo ona jest dość rzadko spotykana. Albo są sedany, albo są mm, kombi. Hatchbacki są rzadziej z tego, co, co zauważyłem, ale może się mylę. <laughs> Nie wiem, ale tak mi się wydaje. Dobra, taki spory, zresztą spory, spory bagażnik, wiadomo, możemy siedzenia złożyć, pyk, o, i siedzenie się składa. O, wiadomo, wtedy miejsca dość sporo uzyskujemy, jeśli chodzi o włożenie tam jakichś różnych rzeczy. Tutaj dokumenty przygotowałem Wam później do pokazania. A teraz zobaczmy sobie w środku. Skóry, skórzana tapicerka czarna. Myślę, że ładnie utrzymane. Przebieg nie jest może najmniejszy, ale też, też nie jest jakiś wielki, no przynajmniej jak na ten rok samochodu. Zobaczcie, jak wyglądają siedzenia. Od razu powiemy o wyposażeniu. Fotele elektryczne z pamięcią ustawień, trzy pamięci, znaczy fotel kierowcy taki jest, bo już pasażera nie jest elektryczny. Mamy wszystkie szyby elektryczne, mamy lusterka składane elektrycznie, tempomat. A co tu w środku mamy? No tu mamy oczywiście klimatronik dwustrefowy, nagłośnienie Bose. Nawet tutaj, o, możemy pokazać. Nagłośnienie Bose ze zmieniarką na sześć C D oraz subwooferem. W bagażniku mamy podgrzewane fotele, mamy tempomat, wielofunkcyjną kierownicę. Jeśli chodzi o zewnętrzne ciekawe elementy wyposażenia, to trzeba powiedzieć, że mamy tak, czujniki parkowania przód i tył, no i ksenony, które bardzo fajnie świecą. Także no myślę, że wyposażenie jedno z lepszych, jakie w tym modelu było. <clears throat> A tak jak mówiłem, z silnikami dwa i pół najczęściej są dobre wyposażenia, aczkolwiek widziałem też Na przykład wersje bez skór. <clears throat> Często też są wersje z półskórami, tak? No tu mamy pełne skóry i tak, yy, tak jest jak widać. Już Wam pokazuję przebieg tego samochodu sto osiemdziesiąt cztery tysiące pięćset w tej chwili. Nie jest to ani duży, ani mały przebieg. Znaczy, jak na ten wiek samochodu to jest to raczej bym powiedział mały przebieg, ale, ale czasami też można dostać auta z mniejszym przebiegiem. Już otwieram maskę. Tak wygląda środek. Znaczy środek, <laughs> mówię, komora silnika raczej. Wszystkie dane dotyczące samochodu, szczegółowe przebiegi i tak dalej macie w linku po, po, pod, pod tym filmem. Tam będzie link do mojej strony, gdzie szczegółowo ten samochód jest opisany, wszystkie przebiegi oraz dokładne zdjęcia oraz no, wszystko, co, co było w tym samochodzie robione. Wszystko macie tam wypisane. Ja oczywiście zaraz Wam tu jeszcze opowiem. Przegląd weryfikacyjny i naprawczy u nas w Łodzi już po, po przyjeździe. Zostały wymienione, przede wszystkim na co trzeba zwrócić uwagę, nowe tarcze i klocki z przodu macie tu założone, także y, z tym już nie będziecie mieli żadnego problemu. No oczywiście serwis olejowy, pewnie jakieś tam jeszcze pierdoły wymienialiśmy, nie wiem, może jakieś łączniki, już nie pamiętam dokładnie, nie przychodzi mi teraz do głowy, przepraszam, ale to będziecie mieli też na stronie opisane. Tak wygląda komora silnika. O, i zaraz właśnie odpalimy sobie maszynę. Jeszcze jedna ważna rzecz w wyposażeniu, o której Wam wcześniej nie powiedziałem, to jest system bezkluczykowy, keyless, czyli ja cały czas ten, tego pilota, ten kluczyk trzymam w kieszeni i normalnie uruchamiam sobie auto, zamykam go klameczką i potem przychodząc do samochodu otwieracie tylko klamkę, naciskacie i znaczy po prostu łapiecie za klamkę i auto się samo otwiera i można go bez problemu uruchomić, tak jak właśnie teraz to robię. Tak wygląda auto odpalone, nagłośnienie Bose.
Jedyny produkt o takim składzie. Fundamax.
Świetnie chodzi subwoofer, świetnie pracuje subwoofer, fajnie to słychać. Zmieniarka na sześć C D, tak jak powiedziałem. Tu oczywiście mamy na napoje takie <clears throat> pojemniki. No i co? Klima dwustrefowa, wszystko działa, wszystko powinno być dobrze. Lusterko, moi drodzy, jest fotochromatyczne, także jak z tyłu światła świecą jakiegoś samochodu, to e, oczywiście się przyciemnia, żeby nie raziło was w oczy. No i tak dalej, i tak dalej. Wyposażenie naprawdę zacne. Posłuchamy silnika, jak to wygląda. I tak sobie pracuje.
Staram się Wam wszystko szczegółowo pokazać. Wiadomo, że to i tak nie zastąpi oględzin tutaj na miejscu w Łodzi, ale może coś Wam przybliży. Jestem absolutnie przekonany, że warto przyjechać, warto zakupić ten samochód. Jak widać, jakoś specjalnie korozji też nie ma, bo częsta przypadłość Mazdy. Oczywiście no, Mazdy nie są wolne od korozji, nie, nie czarujmy się, żadna Mazda nie będzie wolna, ale, ale myślę, że tutaj jakiegoś <laughs> dramatu nie ma, wręcz jest, ja bym powiedział, bardzo fajnie. Ksenony tak świecą, jak widzicie. O. Zaraz zrobimy może małą rundkę tutaj po placu. Spróbujemy zrobić, zamknę tą maskę. Pozamykam drzwi. A, jeszcze jedna sprawa. Przebieg sto osiemdziesiąt cztery tysiące kilometrów. A, ważna, ważna sprawa, przepraszam, że, że zapomniałem. Ważna sprawa, zazwyczaj w tych Mazdach y, y, parują lampy przednie i tylne. Tutaj mamy sytuację zgoła inną. Żadna z tych lamp w ogóle nigdy mi nie zaparowała. Zobaczcie. Y, auto świeżo po myciu, żadna lampa nie paruje, także to jest, to jest też, to jest też bardzo dobry znak. Tutaj Wam powiem teraz najważniejsza rzecz. Przebiegi. Zobaczcie, jaką dokumentację Niemiec zgromadził od początku istnienia tego samochodu. Proszę, dwa tysiące dziewiąty. Zobaczcie, jak Niemiec pedantycznie wszystko zgromadził. Wszystkie o, przeglądy, dekra, T I F, dwa jedenaście, proszę, reśnągi, czyli rachunki z warsztatów, proszę. Wszystko robione na czas. Możecie się z tego tutaj dowiedzieć. czternasty rok, proszę, piętnasty, siedemnasty i tak dalej, i tak dalej. dziewiętnasty, chyba tu jest ostatni. Oczywiście tą książkę D S R elektroniczną e, też auto ma. Nie wiem, jakie tam są wpisy, nie pamiętam. Mam ją ściągniętą gdzieś u siebie na komputerze. Czy tam jest dużo wpisów, czy nie, to ja już w tej chwili nie pamiętam, ale tak czy inaczej, no macie przebieg tutaj udokumentowany, e, absolutnie pięknie i na pewno, na pewno jest to przebieg tysiąc procent oryginalny. Tak jak Wam mówię, a sto osiemdziesiąt cztery to nie jest jeszcze w ogóle dużo jak na ten rocznik i jak na ten silnik. Klapa się dociąga. Zobaczcie, jak to wygląda. Także auto na pewno pojeździ, na pewno pojeździ bezawaryjnie jeszcze długi, długi czas. Tym bardziej, że te Mazdy faktycznie są autami godnymi polecenia. Są to auta bezawaryjne, a jeszcze z takim przebiegiem mi się wydaje, że nie będzie żadnego problemu. No to co? Ruszamy, nie?
Jest świetny, świetne przyspieszenie, chociaż ten silnik jest wolnossący, nie ma turbiny, ale naprawdę ładnie to chodzi i nie ma żadnego problemu. No ja tu nie będę, ale patrzcie, patrzcie, jak, jak on lubi sobie wyrwać, nie? <laughs> No moi drodzy, fajna propozycja i naprawdę Wam polecam. Jak tam wejdziecie na moją stronę na Facebooku, są zdjęcia tego samochodu, jak go mm, kupowałem spod domu u Niemca. Są zdjęcia tego samochodu, jak jechałem nim do Polski. Także zapraszam Was na Facebooka, wszystko tam sobie popatrzycie. No i oczywiście zapraszam Was do zakupu, do przyjechania na oględziny. I pozdrawiam Was serdecznie. No to na razie. Cześć, dzięki.